Witajcie wszyscy krajoznawcy i miłośnicy Pomorza Zachodniego. Rzeka Drawa. Jedna z piękniejszych rzek naszego województwa. Jedna z najpiękniej położonych. Teraz w zimowej odsłonie może nawet jeszcze piękniejsza. Jak zobaczymy ten spokój, poczujemy ten spokój, ciszę. Gdzie się znajdujemy? Otóż w samym sercu Drawieńskiego Parku Narodowego, jednego z dwóch parków narodowych Pomorza Zachodniego. A ta Drawa, która pięknie wije się nam tu, rozcina polodowcowe wzgórza sandrowe, jest przykładem jednej z piękniej położonych w ogóle rzek w tym regionie. I nie tylko zresztą w tym regionie. Razem z Płociczną i Korytnicą tworzą wspaniałą sieć wykorzystywaną na przykład przez miłośników turystyki kajakowej. Teraz zimą drzemie sobie w zimowym śnie. Jest tutaj spokój, śniegu dookoła jest bardzo dużo, a miłośnicy spacerów mają możliwość w tej chwili doświadczać prawdziwego spokoju obszaru takiego przyrodniczego, jakim jest Drawieński Park Narodowy. Zobaczcie, jak wysoko położone są brzegi rzeki Drawy. Miejscami wcina się głęboko w te osady polodowcowe na wysokość nawet kilkunastu metrów. Rzeczywiście przepięknie utworzone zakola, takie meandry można znaleźć na terenie Parku Narodowego w kilku miejscach. My stoimy na jednym z takich miejsc, które dawniej było wykorzystywane jako tak zwana binduga. Co to były te bindugi? Otóż bindugi były to miejsca, w których przygotowywano drewno do spławiania rzeką. To były szerokie polany, taką jaką mamy tutaj, na których gromadzono przywożone z całej Puszczy Drawskiej drewno, po czym były one staczane po tym wysokim stoku bezpośrednio do rzeki. Te stoki nosiły nazwę stoczysk, ze względu na funkcję, jaką pełniły. Drzewo po stoczeniu tym stoczyskiem do rzeki zalegało na miejscu i tam było wiązane. Zresztą od tego wiązania pochodzi nazwa bindugi. Binduga z języka niemieckiego binden znaczy wiązać. Były wiązane one już na tafli wody. Tworzyły się takie właśnie tafle drewna, które później łączono w tak zwane tratwy. I tymi tratwami flisacy spławiali je w dół rzeki.
To nazewnictwo w czasie spławiania drewna było też również ciekawe. Swoją nazwę miały nawet drągi, którymi służyły do odpychania się przy tym flisaków od dna rzeki. To były tak zwane dragi. A na końcu całej tratwy stał flisak, który specjalnym drągiem zwanym szrekiem kierował i sterował całą tą taflą, czy tą całą tratwą tych powiązanych ze sobą beli. Takie spławianie drewna było prowadzone przez mieszkańców, dawnych mieszkańców Puszczy Drawskiej w XVIII wieku, w XIX w zasadzie wieku, aż do lat 70. XX wieku. W 1979 roku ostatni raz zorganizowano spływ, taki duży spływ drewna właśnie wzdłuż Drawy. Od tego czasu pozostały już tylko miejsca zwane bindugami, które dzisiaj wykorzystywane jest tak jak to, jako miejsce biwakowe dla kajakarzy. Takich miejsc jest dzisiaj na terenie Drawieńskiego Parku 12, z czego najbardziej znane, takie jak Święta Hala, Żeleźnica, czy też miejsce, na którym stoimy, zwane Pstrągiem, są właśnie wykorzystywane turystycznie. Naprawdę warto wybrać się nad Drawę. Drawieński Park Narodowy to doskonałe połączenie walorów przyrodniczych, ale także historycznych i kulturowych. Przez wieki tutaj lokalni mieszkańcy wykorzystywali zasoby Puszczy Drawskiej po to, by móc się utrzymać, by móc w jakiś sposób funkcjonować. Powstawały tu tartaki, młyny, a nawet powstawały huty szkła. Wspomniane już spławianie drewna to było jedno z zajęć, którymi mieszkańcy terenów Puszczy Drawskiej zajmowali się chyba najczęściej. Aby poznać ten niezwykły region, region Parku Narodowego i szerzej w całym kontekście Puszczy Drawskiej, warto wybrać się, warto poznać ten region z przewodnikiem. My Państwu bardzo serdecznie polecamy siebie jako przewodników, certyfikowanych przewodników również po Drawieńskim Parku Narodowym. Warto również wybrać się z jakąś dobrą literaturą w ręku. Oczywiście polecamy Kanon Krajoznawczy Województwa Zachodniopomorskiego. Tutaj Państwo znajdziecie również informacje dotyczące samego Parku Narodowego oraz atrakcji związanym z tym miejscem, zarówno tych przyrodniczych, ze wspaniałą doliną rzeki Drawy, Doliną Płocicznej oraz otaczających tych terenów Puszczy Drawskiej, jak i walory przyrodnicze, przepraszam, historyczne, historyczno-kulturowe związane z dawną działalnością mieszkańców oraz ze współczesnymi terenami i zabudową tych terenów. Zwiedzajcie Państwo Pomorze z Kanonem i z nami jako przewodnikami turystycznymi. Zapraszamy do Drawieńskiego Parku Narodowego.